Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień z książką. Tym razem chcę mówić o książce pod tytułem Agent pozytywnej zmiany. Macie tę książkę w takiej <laughs> wersji nieodbicia lustrzanego na grafice, więc będziecie wiedzieli, kochani, jak wygląda ta okładka. Tej książki nie ma w sprzedaży. I <laughs> bardzo z tego powodu jest mi przykro. Książkę można kupić tak naprawdę w antykwariatach wszelkiego rodzaju i tam ona jest, bo nawet sprawdzałam, widziałam. Dlaczego jest mi przykro? Zanim cokolwiek przeczytam, dziś przeczytam tylko wstęp i trochę powiem o tej książce, dlatego że to jest dla mnie bardzo ważna sprawa. Dlaczego jest mi przykro? Dlatego, że uważam, że to jest moja najbardziej wartościowa książka, najlepsza książka. To nie twierdzę, że pozostałe książki nie są wartościowe. Zresztą ktoś, kto przeczyta tę książkę, ktoś, kto do tej książki dotrze, może uznać, że wcale tak nie jest, że to wcale nie jest moja najlepsza książka, że lepsze są inne pozycje. Wszystko zależy od punktu widzenia. Ta książka jest na pewno książką poważniejszą, jest książką eseistyczną, książką, w której jest cały szereg takich trochę innych, nowych, nawet nieobecnych czasem w innych książkach, czy to moich, czy innych autorów, elementów, również takich zabiegów technicznych. Książka to jest coś, co można porównać tak naprawdę z książkami typu Koniec historii, z książkami, które traktują, z takimi eseistycznymi książkami, które traktują w ogóle o kondycji świata, o tym, co możemy ewentualnie zrobić, albo w ogóle nie odnoszą się do tego, co zrobić możemy, tylko po prostu opisują, jak wygląda ten świat. Takie książki cieszą się bardzo dużą popularnością. Pisane są przez mężczyzn. Właściwie to znam jedną taką książkę napisaną przez kobietę. Bardzo możliwe, że jest ich więcej, ale znam jedną książkę, to jest Healing of America, czyli nie wiem, leczenie Ameryki, napisaną przez Marianne Williamson. Natomiast oprócz tego te książki pisane są raczej przez mężczyzn.
Ja tutaj na końcu podaję dość obszerną bibliografię, podaję dużo, znaczy podaję tytuły książek, które właśnie nawiązują do podobnych rzeczy. No na pewno jedną z takich książek moich ulubionych, tych, która jest mi najbliższa, jest książka Michaila Csikszentmihalya The Evolving Self, czyli jaźń, która ewoluuje, jaźń, która się rozwija, która wzrasta. Właściwie chodzi tutaj konkretnie o ewolucję tak naprawdę, ponieważ Csikszentmihalyi stawia tezę, że to, co możemy robić teraz, dalej jako ludzkość, no to po prostu możemy ewoluować w kategoriach naszej świadomości, że świadomość może być tym, co może dalej i więcej powinna dalej ewoluować. Nie wiem, dlaczego ta książka nie zyskała sobie popularności. Wydało ją wydawnictwo Rebis. Oczywiście, jak zwykle, nie robiono nic poza tym, co robiłam zawsze ja. Nigdy moich książek nie reklamowano w jakiś specjalny sposób. Natomiast kiedy dałam tę książkę przeczytać kilku osobom wcześniej, nie będę wymieniać nazwisk, dlatego że nazwiska są znane i nie chcę nikogo stawiać w nie najlepszej pozycji, to kiedy przeczytały tę książkę, no to powiedziały, żebym uważała, że muszę być odważna, muszę być tutaj silna, dlatego że różnego rodzaju środowiska mogą mnie chcieć zniszczyć. Mówiono wówczas o środowisku na przykład dziennikarskim. A nikt mnie nie chciał niszczyć, nikt się o tym nie wypowiedział, nigdy nie usłyszałam żadnego głosu na temat tej książki jakiejś osoby znaczącej. Podejrzewam, że nikt poza tymi osobami, którym ja tę książkę dałam, no nie czytał jej, dlatego że gdyby, a jeśli ją przeczytał, to może wziął z tego jakieś rzeczy dla siebie, natomiast nic o tym dalej nie mówił. Książka nie zrobiła nic, żadnego ruchu tak naprawdę w polskiej rzeczywistości. I więcej, bardzo niedobrze się sprzedawała. Moim zdaniem tytuł tej książki, Agent pozytywnej zmiany, jest tytułem, który zupełnie, i zwłaszcza, że jest potem rysunek, pod tym rysunek jest, zobaczcie, człowieka, który na szczudłach idzie pomiędzy procentami, dolarami, ale tutaj głównie te dolary widać. No to nie jest coś, co zachęca, to nie jest coś, co daje pozytywny przekaz. Do tego jeszcze agent to jest słowo, które kojarzy się no często też niekoniecznie najlepiej. A niebieska okładka, co to też podobno, jak twierdzą niektórzy, sprzedaje się niedobrze. No w każdym razie cały szereg różnych takich rzeczy jest niesprzyjających temu, żeby tę książkę kupować. Do tego książka nie jest cienka, ma <clears throat> sporo tych stron.
Mam nadzieję, że czytając fragmenty tej książki, zachęcę wybrane osoby, mam świadomość, że nie wszystkich, ale zachęcę wybrane osoby do tego, żeby poszukały tej książki w antykwariatach, żeby dały jej drugie życie, dlatego że naprawdę uważam, że jest to książka bardzo wartościowa. Zastanawiam się nad tym, myślę, co zrobić, żeby jednak ukazała się ona raz jeszcze, może w tym momencie Polska bardziej już dojrzała i ludzie w Polsce bardziej dojrzeli do tego, aby mówić o tym głośno, bo co często miało miejsce w moim życiu, także w życiu mnie jako autorki, czasem, jak mawiał Jacek Santorski, popełniałam po prostu taki błąd, że byłam za wcześnie, że robiłam coś za wcześnie. No, to moim zdaniem nie jest błąd, to jest awangarda. Zawsze ktoś musi robić coś wcześniej, niż robią to inni. No ale faktem też jest, że nie są wtedy te osoby przygotowane na to. Książka została wydana w 2009 roku, natomiast w 2008 roku po prostu tę książkę napisałam, czyli ma ona już trochę, ale tak jak mówię, może w tym czasie ludzie po prostu już do tego bardziej dojrzeją. Ja sama uważam tę książkę za niezwykle wartościową i tak jak powiedziałam, uważam ją za najlepszą moją książkę. Powiem więcej. Ojciec moich dzieci, który czytał wszystkie moje książki i zazwyczaj komentował w ten sposób, że piszę o sobie. <laughs> Oczywiście, że tak, w dużym stopniu pisałam o sobie. Tak o tej książce powiedział, że jest to moja najlepsza książka i rozmawialiśmy o fragmentach, zauważał pewne fragmenty, mówił o pewnych rzeczach. No wiecie, nie można mieć chyba lepszego dowodu na to, że książka jest dobra, jeżeli ją chwali były mąż, człowiek, którego ego w jakimś tam momencie zostało potraktowane, no niestety nie najlepiej i jednakowoż potrafi to powiedzieć. Dedykuję tę książkę wszystkim, którzy chcą zmieniać świat. Taka jest dedykacja dla ludzi, bo rzeczywiście o to chodzi. Agent pozytywnej zmiany, czyli ktoś, kto chce generalnie zmieniać świat. Jest bardzo dużo rozdziałów. Ja dzisiaj przeczytam wstęp, który nosi tytuł Marzenie o harmonii. Dwa cytaty na początek. Choć czytelniku książka pisana jest w dobrej wierze, chcę, aby mnie widziano w mym prostym, przyrodzonym i pospolitym obyczaju. Tak więc, czytelniku, ja sam jestem materią tej książki.
To jest Próby, autor do czytelnika, książka francuskiego pisarza, filozofa właściwie. Przełożył ją Tadeusz Boy-Żeleński. Im cieniej myszka piszczy, tym bardziej cudzego głosu się lęka i odwrotnie. Im ma głos mocniejszy, tym chętniej innych głosów słucha. A to już Jerzy Pilch. I to jest prawda. Tak naprawdę słuchać tego pewno mogą raczej te osoby, które bardziej mają większą siłę, mają większe poczucie wartości, gdzie mogą lepiej jakby czuć się z tym, że ktoś zwraca im na coś uwagę. Wstęp. Tylko w takim razie niech pan powie, czyżby tylko rzeźby, obrazy, książki, muzyka były w stanie nad nami się zamyślić, a my sami już nie? Fragment z traktatu o łuskaniu fasoli Myśliwskiego. I najpewniejszą drogą do przewidywania przyszłości jest zrozumienie teraźniejszości. John Naisbitt. Świat się zmienia. Zmieniają się warunki gospodarcze, ekonomiczne, okoliczności się zmieniają, a człowiek próbuje się do tego dostosować. Kiedy jednak popatrzymy na to, co dzieje się na naszej planecie, musimy zadać sobie pytanie, czy ludzie zmieniają się naprawdę świadomie, czy reagują jedynie na sytuacje tworzone przez innych i siebie samych, bezmyślnie, reaktywnie. Czy jako ludzkość mamy kontrolę nad tymi zmianami? I wreszcie, co możemy zrobić, aby zmiany następowały naprawdę w najlepszym dla nas kierunku? Co przyspieszać i co hamować? Gdzie poddać się nowoczesności, a gdzie trwać w tradycji? To są pytania dla współczesnego człowieka, to są pytania dla lidera XXI wieku. Nasza cywilizacja zdaje się pozostawać pod urokiem i wpływem nauk ścisłych i przyrodniczych. One bowiem powodują widzialny rozwój techniki i technologii, postęp w medycynie, sposobach porozumiewania się i w ogóle w ułatwianiu codziennego życia. Kiedy jednak popatrzy się na jakość naszego życia społecznego, psychicznego, na liczne problemy osobowościowe i upadek wielu wzbogacających ludzkie życie wartości porządkujących świat, rodzą się wątpliwości, czy to jest właściwa droga. Nie można powiedzieć, by postęp techniczny dokonywał się w takim samym tempie jak postęp moralny, ewolucja duchowa. Widoczne są tutaj wyraźne dysproporcje. Wydaje się zatem, że we współczesnym świecie nową rangę powinny zyskać nauki humanistyczne, szczególnie filozofia, etyka, psychologia, choć ona sama woli być zaliczana do tych nauk przyrodniczych, kulturoznawstwo czy antropologia filozoficzna, a także dorobek literacki w narodowych językach. Tyle, że powinny one wyzwolić się z kompleksu nienaukowości i dać sobie prawo do pewnego osądu i introspekcji.
Nauki ścisłe nie odpowiedzą na postawione pytania. One dość bezwzględnie broniąc swojej pozycji, przyczyniają się raczej do dehumanizacji świata, a często pozbawiają także nas nadziei. Książki takie jak ta mogą stanowić częściową przeciwwagę. Mogą oddawać człowiekowi utraconą siłę. To w ludziach bowiem leży największa moc zmiany świata. Ważne jest zatem, byśmy zrozumieli, że mamy wpływ na to, co dzieje się wokół nas, z innymi ludźmi, a także ze światem. I abyśmy chcieli wykorzystać swoją siłę, która może się objawiać pozytywnie w stosunku do spotykanych osób i sytuacji. Wszyscy mamy wpływ, obojętnie czy mamy do czynienia z klientami, podwładnymi, przełożonymi czy z członkami rodziny. Nie ma wyjątku. Mamy władzę pozwalającą zostawić nasz ślad na ziemi zgodnie z tym, w co wierzymy. Chodzi o to, by każdy z nas wsłuchał się w swój wewnętrzny głos i zsynchronizował z nim swoje działania. Każdy, kto sięga po taką książkę, z pewnością ma tę prawdę w sobie i wcale nie tak głęboko skrytą. Piszę ją zatem z nadzieją, że poruszę serca kolejnych agentów nadziei i pozytywnej zmiany i nie jeden już działający lider zmieni lekko kurs, a ci, którzy dopiero zaczynają swoją drogę, wybiorą tę mniej uczęszczaną. Milenia, stulecia czy nawet poszczególne lata nie stają się same. One są tworzone przez ludzi, przez instytucje, przez kultury. Wobec tego właściwa refleksja nad tym, w jakie milenium wkraczamy, jest bardzo ważna. A ponadto ważne jest zastanowienie, jaki powinien być wkład każdego z nas, z czym wchodzimy w nowe tysiąclecie. Wierzę, że kolejne strony tej książki będą przewodnikiem do refleksji nad naszym osobistym wkładem w codzienność, a zatem w nowe milenium. Dzień wczorajszy zawsze będzie miał więcej argumentów na swą obronę niż dzień jutrzejszy, powiedział pewien profesor na spotkaniu z ekofilozofem Henrykiem Skolimowskim, które odbyło się 9 stycznia 2007 roku w Pałacu Kultury w Warszawie. Pewnie ma rację, jednak mamy dzisiaj czas na to, żeby się zastanowić nad zmianami, które spowodują, że jutro w ogóle będzie. I może nie będzie się musiało tak bardzo bronić. Jesteśmy źródłem wpływu. Jak wykorzystamy ten przywilej? Tyle takiego samego wstępu, a drugi taki krótki okres to taki pierwszy rozdziałik, który w zasadzie też jest wstępem. Marzenie o harmonii. Wiedza ma ograniczoną przydatność do spożycia. Cytat. Podążaj nie za mną, lecz za sobą. Też cytat, Nietzsche tym razem. Jest grudzień 2007 roku. W towarzystwie trzech młodych, inteligentnych i prężnie działających w biznesie Mężczyzn jadę na szkolenie. Będę prowadzić seminarium pod hasłem Handlowiec z pasją, czyli jak działać naprawdę skutecznie. Ci młodzi biznesmeni to właściciele firm skupieni wokół jednego, wspaniałego zresztą człowieka, wytwórcy sprzedawanego przez nich produktu. Podróż trwa ponad 4 godziny, mam zatem czas, żeby się o nich czegoś dowiedzieć. Rafał i Piotrek to wspólnicy. Wojtek jest ich dostawcą, działa na północno-centralnym obszarze Polski. To on prowadzi samochód. Jedziemy szybko, często za szybko. I wtedy Wojtek korzysta z CB Radia, pytając dowcipnie innych kierowców. Wilki, jak tam dróżka na Radom? I dostaje odpowiedź, gdzie są misie, to znaczy policjanci, a gdzie jest suszarka, czyli radar. Pogodny, wesoły, uprzejmy. Łagodzi często ordynarny sposób wypowiedzi innych użytkowników CB Radia. Kiedy to zauważam, mówi, że robi to świadomie. Co pewien czas rozmawia z którymś z jadących również na nasze spotkanie sprzedawców. To pewnego rodzaju konkurencja dla jego dwóch pasażerów. Albo z dostawcą towaru w innym rejonie Polski. Wita ich radośnie. Buongiorno, buenos dias, czy w inny zabawny sposób. Mnie samej robi się cieplej i weselej. Rafał siedzący na tylnym siedzeniu ma otwarty laptop i niemal przez cały czas rozmawia przez telefon. On dzwoni i do niego dzwonią. Jednocześnie korzysta z laptopa, gdzie jest nie tylko mapka dojazdowa do miejsca szkolenia, którą co jakiś czas wykorzystuje dla potwierdzenia, że dobrze jedziemy, ale także świąteczna strona internetowa ich firmy zrobiona przez Misia, świetnego grafika i sprzedawcę w ich sklepie. Z satysfakcją słucham, jak działa w zgodzie z najlepszymi wzorami dla handlowców i liderów. Wypowiada się pozytywnie. W jakiejś rozmowie mówi: jeszcze nie mamy, z naciskiem na jeszcze. Nie wiem, o co chodzi, ale słyszę i jego rozmówca też musi to słyszeć, że to tylko kwestia czasu, że oni również będą to mieli, że się rozwijają, idą do przodu, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Ma proaktywne słownictwo. Dzwoniącemu z żalami pracownikowi mówi: no to nie jest problem, tylko szansa. Po czym wesoło naprowadza go na właściwe rozwiązanie. Mówi dynamicznie, nie za głośno, grzecznie, ale stanowczo. Z właścicielem innego punktu sprzedaży dogadują się to co do ceny. Ta Rafała i Piotra była trochę niższa. Trzeba zatem dokonać zmian na stronie internetowej sklepu. Natychmiast dzwoni do pozostawionego w sklepie Misia. Ta rozmowa podoba mi się szczególnie. Misio jest dobrym grafikiem komputerowym, ale najwyraźniej nie ma w sobie zbyt wiele optymizmu, a do tego chyba nie czuje sprzedaży. Rafał entuzjastycznie chwali swojego podwładnego za projekt strony, potem pyta, czy nie można by dokonać pewnych zmian i cały czas delikatnie tłumaczy mu ideę sprzedaży i prawa marketingu. Potem razem z Piotrkiem i Wojtkiem, który również zna Michała, rozmawiają o tym, jak sprawić, by chętniej ofiarował swój talent na użytek sprzedaży. Mówią z sympatią, choć rzeczowo. Nie ma tam cienia plotkarstwa, a krytyka jest życzliwa, żartobliwa. Pięknie.
Nie wtrącam się, ale notuję w pamięci prawidłowe zachowania młodych biznesmenów. Widzę jedynie maleńkie potknięcia, choćby wtedy, kiedy po pochwałach pada ale. Takie wypadki zdarzają się niemal wszystkim, również mnie. Pamiętam, że przez myśl przemyka mi pytanie, czy ja im jestem potrzebna? Tak się świetnie zachowywali, że zastanawiałam się, czy moje szkolenie w ogóle jest potrzebne. Piotr siedzi cicho, nie włącza się w problemy rozwiązywane telefonicznie przez Rafała. Odpowiada tylko wtedy, kiedy on go pyta, a przecież jest wspólnikiem, może figurant. Ale przecież widziałam go w akcji w sklepie i mnie i klientom z dużą dozą profesjonalizmu wyjaśniał wątpliwości i odpowiadał na pytania. Spokojny, stonowany, nie narzucający się, ale cicho obecny. To on czekał na mnie o umówionej godzinie, choć umawiałam się z Rafałem, na którego czekaliśmy przez całą następną. Spóźnił się i tłumaczył nawałem pracy. Poznałam zatem trzech pierwszych uczestników szkolenia. W zasadzie poznałam jeszcze jednego uczestnika zajęć, pana Jurka, o którym szczególnie Wojtek, ale także Rafał, a nawet Piotr, wypowiadali się z wielką sympatią i uznaniem. Jest od nich starszy, taki raczej w drugiej połowie życia. Młodsi koledzy zachwyceni są jego wewnętrzną i zewnętrzną harmonią. Podoba im się, że Jurek ma czas na swoje pasje, że nie pracuje przez cały czas, robi sobie przerwy w pracy, a jeśli ma zlecenie w ciekawej czy po prostu turystycznej okolicy, zabiera ze sobą swojego dorastającego syna. Spędza z nim każdą wolną chwilę. Dla żony, a nawet zamężnej córki również znajduje czas. Od połowy grudnia zwykle już nie pracuje. Oddaje się całkowicie rodzinie. Wyjeżdża z nią też na odpoczynek. Panowie podziwiają jego spokój, zrównoważenie, życzliwość dla wszystkich, a także zakumulowany dobrobyt. Wszyscy zgodnie twierdzą, że tacy chcieliby być jak najszybciej. Wiem, to dopiero początek książki. Rzadko kto jest już w takim momencie nastawiony na pracę i korzystanie z lektury. Jednak zaryzykuję. Czas na refleksję. Proszę o przerwanie czytania i zastanowienie się, może nawet wypisanie z mojego dotychczasowego przekazu pozytywnych informacji na temat zachowania młodych mężczyzn w ogóle. Proszę wymienić wszystko, co da się zauważyć. Uwagi nie muszą dotyczyć wyłącznie biznesu. Proszę zanotować zachowania, które Pana zdaniem są najlepsze. No właśnie, w książce piszę raz Pana zdaniem, raz Pani zdaniem i robię to celowo, dlatego że szczerze powiem, że formuła tej książki no nie jest taka, żeby tak się zwracać na ty do osób, o których tutaj mówię. I na tym skończę, kochani. To jest część tego marzenia harmonii, pierwsza część. Was także zachęcam do tego, żeby zastanowić się, wypisać te pozytywne zachowania, może nawet tutaj w komentarzach.
I reszta książki nie będzie taka. To jest tylko wstęp i tak jest również zakończenie, które pokazuje jakby co stało się z bohaterami tego wstępu. To po prostu nawiązuje do tego, jakie są problemy, jakie są wyzwania, a co się dzieje. Pokazuje jakby tak ta nasza droga pokazuje jakby w pewnym sensie no, zarys codzienności, zarys tego, z czym mamy tak naprawdę do czynienia. To tyle na dziś i przez następne środy będę czytała Agenta pozytywnej zmiany. Rozumiem, że po tym wstępie nie każdy zaraz pobiegnie, żeby ewentualnie, znaczy, żeby zobaczyć, czym jest ta książka, ale zachęcam. No tutaj parę stron jest bibliografii, bardzo są to różne książki, sporo książek angielskojęzycznych oczywiście, bo to jest zawsze moje główne źródło od wielu lat, główne źródło inspiracji, refleksji, a także wiedzy. To dziękuję ślicznie i co? Zostawię Was jeszcze z melodią na koniec, bo ładna.